Boże Narodzenie coraz bliżej. W wielu miastach regionu można już podziwiać świąteczne dekoracje. Tradycyjnie iluminacja pojawiła się na sanockim rynku i wybranych ulicach miasta.
Co roku staramy się wprowadzać nowości. Myślę, że na sanockim rynku pojawiły się dodatkowe atrakcje dla osób, które chciałyby sobie zrobić przy takich właśnie iluminacjach świetlnych zdjęcie. Staramy się, aby Sanok tętnił życiem i też te święta jakoś to oświetlenie wynagrodziło nam sytuację, jaką mamy obecnie przez COVID.
W tym roku na sanockim rynku ustawiono m.in. kilkunastometrową choinkę oraz sanie z reniferami. Pojawił się także Mikołaj. Na świąteczne dekoracje miasto wyda około 40 tysięcy złotych.